Cześć, siemanko, jestem Zioberro i witajcie z powrotem u mnie na kanale. Przede mną dzisiaj 100 strzałów versus dwóch influencerów. Podpowiem wam, wywodzących się z FIFA. Wy możecie tutaj teraz zgadywać, kto to jest, a ja idę do uczestników, bo muszę ich nie dość, że rozgrzać, to jeszcze przygotować na te 100 strzałów. A moimi gościami specjalnymi jest Alvin i Flash. Panowie, zbiję piąteczkę, dzień dobry.
Witam.
Witam. Po 50 strzałów. Jakkolwiek to zrobicie, to już wasza rola. 100 ma być włącznie. Kiedy ostatni raz coś tam, coś tam kopaliście?
Ja swój ostatni strzał zostawiłem w Tychach.
No, strzał to jest, powiem, ambitne stwierdzenie z
Bardzo to.
Na rozgrzewce to był strzał.
jego ust. Próba strzału, tak, tak.
Powiem ci, że jak na stadionie pierwszoligowym, okej,
Musiałem to tak ubrać w słowa, żeby to zabrzmiało profesjonalnie.
to bardzo dobrze zabrzmiało. A my się ostatnio raz widzieliśmy.
No właśnie i zaznałem pewnej kontuzji, więc jeśli jest jakakolwiek szansa na wygranie, to może zbyt duże słowo, ale chociaż zbliżenie się do wyniku to teraz.
No to wy macie do prześcignięcia, na pewno wiem, że najwyższych, z tego co pamiętam, to jest Kamil z Lachem mają wynik. Wy możecie ich tylko po prostu wybrać i dościgać, żeby jak najwyżej się po prostu znaleźć w rankingu. Powodzonka i widzimy się za 50.
Przyda się.
Ja mam taką taktykę, żeby nie rozwalić sobie Achillesa i żeby wrócić jeszcze dzisiaj do domu.
Ja mam taktykę, żeby dokopać piłkę do bramki ogólnie.
Ale to jest akurat ambitny plan.
Znaczy powiem tak, gramy pod słońce, nie? Wydaje mi się, że to jest duże utrudnienie, że gramy pod słońce. Na pewno sprawi, że będziemy mieli gorszy wynik.
Dlatego ja mam czapkę.
No właśnie, a ja nie mam. I to jest moja wymówka.
Może Alwi będzie grał na dwa kontakty.
Ile strzelą? Na pewno będę się starał, żeby oczywiście to było mniej niż 20. Wiem, że jak Olaf się zdenerwuje, że nie będzie mu szło, to będzie na pewno bardzo mocno naparzał, ale nadal mówię, to jest po 50 strzałów, to bardzo, ale to bardzo męczy. Postaram się ich utrzymać przy około 15. I po prostu 15 i mniej. To jest moja taka górna granica. Ubieram rękawice, let's go!
To możemy jeszcze zrobić rozgrzewkę, ale ja się nie znam na robieniu rozgrzewki. Już? Ale to się nie przyda chyba do strzału.
Nie, bo się trzeba, to są żaróweczki jeszcze masz.
A jeszcze żaróweczki. I co jeszcze? I głowa, ramiona, kolana, pięty.
Tańczyłeś kiedyś w klubie na piłkarza? Właśnie i tak.
Możemy zacząć strzelać chyba.
To będzie najniższy poziom tego odcinka.
Ale zanim jeszcze przejdziemy do odcinka, przypomnę Wam jeszcze zasady. Wszystkie strzały, które chłopaki oddają, są z 18 metra, mogą oczywiście z dalsza, nie bliżej, czyli za tego po prostu banana. Jeżeli chodzi o strzały, mogą oddawać je w jakiej chcą możliwości, czyli po prostu z ziemi, z woleja, lewa, prawa noga, no po jakimś podaniem, dosłownie co chłopakom przyjdzie do głowy. Kwestia po prostu, żeby zdobyli bramkę. Strzałów jest 100 i oczywiście najważniejsze jest to, żeby strzelili jak najwięcej, ale ja im na to nie pozwolę.
Kurde, nie wiem, czy ja chcę tak, a wiesz co? Spróbujemy.
Pierwsza dziesiątka zawsze jest zapoznawcza.
Tak jest, to jest, to się liczy, bramkarza ten, nie?
Tak, no to chodzi o to, że po prostu musisz kopnąć światło bramki. I powiem szczerze,
Aha, czyli to nie był trening!
first shot.
Okej.
Właśnie za mało siły, ale jakby było więcej, to jest tak... To teraz na poważnie już.
Oj!
Już lepiej już nie będzie w tym odcinku ogólnie.
Nie dobrze, że on to bronił.
Cała siła poszła na ten strzał i wydaje mi się, że to już nie będzie lepiej w tym odcinku, nie? Dobra, a weź spróbuj podać i zobaczymy, jak to wyjdzie. Może z całej epy załaduję. No.
Trochę powiem ci, za mało się odchyliłeś. Jeszcze następnym razem to się połóż na plecach.
O, złoto.
Tu jest większy potencjał, uważam ogólnie.
No bo kontrująca, wiesz, mniej musisz dołożyć siły w nodze.
A może z prawej spróbuj?
No, chyba cię coś boli.
Może to jest właśnie moment, żeby odkryć, że masz 5 słabszej prawej. Na przykład.
Stary, ponieważ ja jestem kontuzjowany, a ty nie dokopniesz, to jest jedyny odcinek, w którym nie wpadnie żadna bramka.
O!
Nie no, to jest za...
Przyjemniaczki tak zwane. No.
Kurde!
Im mniej się odchylisz, teraz już było tak,
No właśnie, już teraz było bardziej pochylone.
to już było lepsze.
Mi wystarczy jeden gol i to jest 1-0 w tym odcinku.
No.
Boję się tego, boję się tą nogę wyprostować. Tu!
A może z powietrza?
Pa!
Kolejna piłka wyleci znowu. No można zryzykować, dawaj.
Ja pierdzielę, we mnie trafi.
Powiem wam, że tego jeszcze nie było.
Teraz zobaczysz, czemu nie było.
A!
Ale potężny.
Ale trzeba było spróbować, nie? Trzeba było spróbować. Może jeszcze nie było bramki, ale też nie było celnego strzału.
Noż jasna cholera, nie?
No nie, no nie schodź tam. Nie ta bramka.
Ja mam strach w tej nodze, nie?
A, taki szczur, kurde, nie? Ale już czuję, że to jest...
Ale to był dobry strzał.
Właśnie nawet nie wiem, czy tam celowałem, to jest najlepsze. Ale dobrze, dobrze, może to jest jakiś pomysł.
No.
Potencjał tu był, powiem ci. A! Kurde, bele.
Mi się wydaje, że zaczynacie łapać tak jakby takie rozstrzelanie się, żeby podłapać o co w tym chodzi.
Ale tu już było słychać. No nie, tak chciałem fajnie strzelić. Ja bym wysunął ci teraz, słuchaj.
Nie, nie.
No ale wydaje mi się, że są większe szanse wtedy.
No, skontrowana daje dużo. Nie wiem, czy wam doradzać, czy nie. Według mnie z wysuniętej.
No właśnie też mi się tak wydaje. Bo ta stojąca, kurde, powiem ci, że...
Ale ja umiem strzelać, tylko nie mogę tego zaprezentować!
Dawaj wysuniętą, jedziemy.
Zabij! Aj, mam, musnęłam poprzeczkę! Komin!
<laughs>
<laughs> Jasna cholera, nie? Ale to nie wpadło?
Żaden wstyd.
Moim zdaniem to wpadło.
Ja się teraz złożę idealnie do tego strzału.
Zesrasz się.
Naprawdę. I teraz, bo patrz, tutaj nie ma słońca i mnie to nie będzie raziło. Dawaj.
I wtedy wychodzą.
Ale żadnego strzału nie było w bramkę, to mnie troszkę martwi. Nie, był jeden. Był jeden ten po ziemi, więc nie jest aż tak źle.
Oj!
Ale że widzów tak?
Oj. Nie siadło dobrze.
Ej, jak mam być szczery, to się nawet nie <laughs> patrzyłem na ten strzał.
O ja p***ole. Chodzi o to, że jak mi siądzie z prostego, to jest koniec, nie? Kurwa.
No.
O, trochę mocniej.
Powiem ci, że delikatnie kostką, ale taka pasóweczka Xabi Alonso.
No, budzi się, bestia się budzi.
A budzi się, zesra się.
Jest. No. O.
To było to.
Fajne.
Na moment przysnąłem, bo tak w połowie drogi sobie pomyślałem, że jest out.
My chcemy coś strzelić w tym odcinku.
Ale potem ona się zaczęła dokręcać i mówię, nie, to nie jest out.
Chyba może zaryzykuję, no.
Masz jeszcze dużo czasu do ryzykowania, pamiętaj.
No.
To czuć na rękach.
A może ci wysunę jednak.
No czekaj, Alvin.
Może jednak.
To mi się podoba, to będzie moje kolejne pytanie do was w połowie, jak już widzę wasze miny.
Musisz trochę bardziej w środek.
Właśnie miałem pomysł, żeby bardziej do boku to szło. No dobra.
No dobra, trochę dałem.
Ja tego nie chciałem <laughs> powiedzieć.
Ale ja... Czemu ja to strzelam? Nie mogę.
Ja powinienem zmienić...
Jeszcze bardziej się odchyl.
O! Kurde, ale widzisz?
No, to ma potencjał.
Ja tu czuję większy potencjał o wiele. Tutaj...
Też nowa technika, tutaj mi się podoba.
Ale...
<laughs>
No bo ja, patrz, ale ja się pochylam, ale to nie idzie tam, gdzie iść powinno. O dobra, ja wiem, co muszę zrobić.
Ale to jest wina piłki.
Nie, ja już znalazłem sposób.
Ale no, już złapałem.
Czy ja wiem, czy aż taki?
Ale idzie w ten słupek, nie?
A!
To była ta.
Ja i tak mam pecha! Mimo że nic nie trafiłem, to ja miałem ze 3-4 takie, że to jest...
No mówię ci, że to są dobre strzały, dlatego ja wiesz, tylko tak sobie gadam pod nosem.
Ale mi schodzi, co jest ty?
Ty, ale nie wyjechałeś.
Może wolej na dychę, co?
Ja chcę mieć strzelić chociaż bramkę. Choćbym miał sobie rozjechać całą nogę.
Oj!
A, kąśliwa. Kąśliwa, panie kolego.
Teraz na pewno poleci.
Czuję.
Aj, fajne to było. Znaczy fajne podbicie, bo źle uderzyłem.
Ale moi drodzy, kolejna dziesiątka i... O, przepraszam, jesteście brudni. I bez bramek. Trzeba się skupić, bo to jeszcze dużo.
O, no ale no...
Ojej, jak długo.
Strzał, okej.
Ale to strzał niecelny, nie?
Ale przyciągnąłem się już, kurde, wydawało mi się, że mi braknie centymetrów i wszystkiego, ale tak... No kurde, no chyba o tym takim tym. O tutaj, tak pyk.
O! No!
Super.
I możemy kończyć odcinek, dobra.
Tak zwany odblokował czy koniec?
Odhaczone, dobra, git.
Na moment się odkleić, moi widzowie, bo tu mnie ktoś zagadał, tu coś tam, tu coś tam i z tego co wychodzi? Aj! No mam wrażenie, że puściłeś nogę, tak?
Puściłem, właśnie czułem na koniec, że jak już uderzałem, to tak...
Ej, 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 ej.
Ale kret wystawił głowę!
Replay.
<laughs>
Co za gówno. Ja nie oddałem strzału.
Dobra, nie zaliczę ci go.
No dobra, to było gówno.
Okej.
To ma znaczenie.
Ja nic nie mówię.
Zaraz zobaczysz. W tym momencie jest jakaś muzyka taka, wiesz, że jest taki już powoli taki lekki dubstep. Jest taki epic music.
Okej.
Zaraz jest drop. Troszkę bliżej podejdę. I teraz.
Aj, można było ją jeszcze złapać. Chociaż ja bym się złapał na dropa.
Ale jest, dobra, ja muszę więcej stojących, więcej stojących.
Tak to chodzi, no tak to dziś chodzi, no nie powiem, że nie, no naprawdę nie powiem, że nie, no nie powiem, że nie.
Mamy tutaj gościa. Kurde, nie chcę, nie chcę, nie, ja nie będę jej kopał. Olaf, nie kop tej piłki.
Czemu?
Nie kop. Jak kopniesz, zostaniesz skancelowany. O! Aaaa! O, dobrze, wreszcie, wreszcie. Nie będzie wstydu,
To jest jego czwarta bramka w życiu.
nie będzie wstydu.
Ale ładna chociaż, to trzeba mu przyznać.
O!
A, krecik.
<laughs> Ale kopłem w ziemię.
Krecik.
Ale nie, w ziemię kopnąłem teraz.
Jak jest dobre momentum, dawaj z woleja.
Powiedzmy, że wolej może być w tym kole, bo jest trudniejszy, no.
Róbcie jak uważacie.
O! Ale celny. Moi drodzy, spotykamy się po 50 strzałach. Muszę się o to zapytać, bo widziałem grymasy i wszystko. Jak wrażenia <laughs> póki co?
No wiesz, no bywało lepiej, aczkolwiek ja mam usprawiedliwienie, na szczęście jestem z nim, więc rywala nie mam zbyt, zbyt trudnego.
Ja też mam usprawiedliwienie.
Także pół bramki by wystarczyło, żeby wygrać ten odcinek. Zależy mi tylko na moim performance. Szkoda, że postaram się jeszcze strzelić parę wolejów, ale jest ciężko z wolejami, jeszcze nie mogę za bardzo wyprostować stopy. No i jeśli chodzi o to wysuwanie piłki, to następnym razem nie stań tam na sąsiednim kontynencie, tylko pójdź do mnie, nie?
Ale ty chciałeś dokładnie...
Bo jak jesteśmy na gównianym orliku, który nie jest najpyszniejszy na świecie i ta piłka skacze.
Nie, nie. To będzie na kamerze. Nie, to będzie na kamerze.
Po co mi podajesz 20 metrów?
No bo chciałeś, żebym tam był.
Kątem, żebyś mi nie podawał z boku, że ja to muszę podkręcać piłką, ja mam nabiegać na piłkę, a ja muszę liczyć, okej, tu się odbiła tak, to może jak się teraz odbije, ty?
Nie, pokazałeś? Nie, pokazałeś?
Weź z tego strzel.
Będziesz grał mecz i ktoś ci poda tak, że się odbije, to powiesz, stary, ale miałeś tam stanąć, a nie tam. I piłka się odbiła.
Pokaż mi mecz, w którym ktoś komuś wysuwa po ziemi 20 metrów.
Są takie.
No chyba akurat w Serie A jak Juventus gra z jakimiś ogórami.
Dzisiaj z Realem grałem.
4-1 Real.
To dobrze, bo postawiłem, że będzie bramka Eliza dzisiaj.
Ja mogę was tylko zapytać jeszcze jedno. Czy taktyka się sprawdza? Nie mówicie z jaka, ale czy się sprawdza?
Nie.
<laughs> Dobra, ja już widziałem to.
Pierwsza 50 była taka zapoznawcza, bo ja dawno nie kopałem, ja też mam usprawiedliwienie. Słuchaj, ja tutaj przyszedłem się dobrze bawić, ja nie tryharduję, ja tutaj, wiesz, ja tutaj przyjdę się pośmiać, strzelić z 5 piłek tam gdzieś na dach.
O to chodzi najważniejsze.
Prawdziwego faceta poznaje się po tym, jak kończy. No bo Czerwina Alvin i kończy i zaczyna tak samo źle, więc akurat u niego by się nie spodziewał wiele. Ale wydaje mi się, że jeszcze strzelę parę fajnych bramek.
Jakbym miał wam tylko jeszcze tak może narzucić presję, o influencerów ostatnio wiem, że trafili 20. Najmniejszy wynik chyba jaki był, który możecie tak przebić, tak ogólnie jak biorę udział w 100 strzałach, to jest A-klasa, która trafiła 11.
No ja grałem w czwartej lidze. Ale mam wrażenie, że to jest daleko. Naprawdę ci mówię, że ja nie wiem, czy to liczyłeś, to jest dosyć daleko, gdzie my tam stoimy.
No to ja sobie każdego brałem za 18 metra. Ten 18 metr to jest równo z tą linią
Mierzyłeś te 18 metrów? To boisko takie dziwne, kurde.
wymiarowe.
Mi się wydaje, że 18 może być nawet dalej, więc lepiej tutaj nie ten.
Kurwa, poczekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Za duże robię!
<laughs> Jak zmniejsza!
Ty, no ja robię za duże kroki!
Ty wiedziałeś, jak zmniejszył z takiego kroka żyrafowego.
<laughs> Ale ja zrobiłem kroki 1,5 metra, ty. Musiałem potem, wiesz, żeby się zrównało.
W miarę się zgadza?
Tak, dobra, dawaj, Alvin teraz, nie?
Tak jest. Aż ty dobrze się odkręciła.
Wreszcie siadł taki szczur trochę.
Dobry strzał.
Ole podskoczyła.
Ty, fajne!
Widać było. Widać było.
Ale dokręcała się.
Oj!
Czyżby coś odblokował?
O, ale się rozkręca bestia z piaseczna, ty.
O!
Jak mam cię pochwalić, to smyrło.
Słychać, jak tak smyrnęło. Stojąca piłka to jest ten sposób. Dobra, już mi nie wysuwaj.
Aj.
A kurde, ja ciągle w lewo strzelam. I to mi się nie podoba. Może tym razem w prawo. Nie będę spoilerował, a teraz będzie w prawo.
Ajej.
Nie, to jest jego ulubiony róg. On sobie obczaił, gdzie strzelać, gdzie mu idzie, po prostu teraz tam będzie łupał cały czas. Zobaczycie.
Ajej, ajej. A chciałem właśnie...
Ale strzelasz cały czas w to samo miejsce obok bramki.
Uuu!
Ale ten orlik jest nierówny. To wysunięcie jest bez sensu, to tak skacze.
A teraz było w środek, a chciałem już tak właśnie...
Ale powiem ci, że z rotacją fajną było.
Czemu tej nie mogę kopnąć, o co chodziło z tym?
A już możesz czy nie możesz? Czekaj. Dobra, już możesz.
Ale o co chodzi?
Nieważne.
A co, że było coś na niej?
Nie, nie.
Ale dupłem, do dupy to było, podaj.
Najbardziej lubię, jak nie trafia w bramkę i go nawala, ale jak trafia, to wtedy jest ooo, jazda! Poczekaj.
O! Kurde, bo tak się jeszcze odbiła niefajnie przy tym. No.
Za wysoko chyba teraz.
Aj, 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 kurde, dobra, dobra, jeszcze coś będzie, ale wolę ten.
Uj, fajny, ja pierdzielę, kalma, nie?
Soczyście.
Naprawdę, naprawdę. Jakby tam stał Neuer, Buffon, Yashin i Di Gregorio, nie ma szans.
To nikt. Też mi się tak wydaje, no bo tutaj naprawdę dobrze przymierzone, z mocną siłą, to kontrująca piłka. Szapoba.
O! No ale... Ile tych słupków dzisiaj?
Ale ten jest twój ulubiony, na pewno.
Każdy ten strzał, jak mi siądzie, to mnie kosztuje.
No właśnie, teraz musi siąść tak, żeby cię kosztował i żeby było warty strzelenia bramki. No.
Tak, coś mniej więcej tak, nie?
Ej, ale to był dobry strzał. Najgorzej jak ja mam taki moment, że się wyłączę, szczególnie jak dzisiaj chłopaki strzelają, ale to była boczna siatka. Dobry strzał.
O!
<laughs>
Zostało jeszcze to.
No w sumie już raz musnęło poprzeczkę.
A, przepraszam, no to masz już dzisiaj komplet.
Ale już jest dobrze, bo już poszło w prawą stronę. Ja jestem z siebie zadowolony. Który to był strzał?
Kurwa, jakie gówno! Fajne!
Ej, no ja przestałem, przyznaję, ale to jednak uruchomił tą maszynę.
On przysnął. Ta, zawsze jakieś wymówki.
70 strzałów za nami. Mam wrażenie, że chłopaki się są zażenowani po prostu tym, że po prostu gdzieś tam skoczy, coś tam, wiadomo, że zdrowotnie i to wszystko. Trzymam za nich kciuki, ale muszę im i tak wybronić wszystko.
Bum! Ale to chodzi, ty. Ale to chodzi dziś.
Dobrze, jest dycha.
Mogło chodzić lepiej, ale i tak nie jest źle. Ze skręconym Achillesem tak strzela. By nie był kontuzjowany, to ja bym strzelił więcej bramek niż miałbym prób.
Out.
Ale fajnie leciało. Fajnie to leciało, kurde. A jest dobrze, bo ciągle idzie w prawo.
Ja.
Ale gdyby tak nie podskoczyła ciutkę... A taki niefajny był to strzał.
Nieprzyjemnie, kąśliwie.
No ja cały czas kopię tak, cały czas wewnętrzną, bo nie mogę tego wyprostować.
No, ty strzelasz w to samo miejsce, ja w to samo miejsce.
No ale ty strzelasz tak, bo jesteś drewniany, ja tak, bo nie mogę wyprostować stopy.
A, niefajna, niefajna.
Ale potęga.
Teraz przeprostowałeś ją, to było widać. Tłum zawrzał, chyba wolej. Tychy wykrzyczały.
O!
Tak! No.
To już z potencjałem było.
Powiem ci, że teraz jakby było dalej, to by zdążyła opaść chyba.
Ale już jest dobrze, bo już nie leci za ten, za boisko.
Na ligową by weszło.
No? No, <laughs> tutaj.
Powiem ci, że z małym błędem. Aj, aj, aj.
A, no jest, można, można. Można, nawet trzeba.
Trzeba troszkę przykrócić chłopaków, bo tam dwa razy przysnąłem, co nie może być, ale za to, że ich lubię, to luz. O to pamiętajcie, moi drodzy, że o to chodzi, bo tu jest jak najwięcej ma być zabawy.
No dawaj, no. O kur... O! Jo cię chyca!
Jak ja podam, to naprawdę nie ma co. Nie ma co zbierać.
Jo!
Czyste, ładnie.
Ała!
Nie, nie, nie. Nie, nie, Olaf. Nie. Nie, tu nie ma, nie.
Czy to jest w tym momencie, kiedy jest plusik w FIFA, tak, nad głową? Czy już był przedtem?
Ja pierdzielę, nie! To by jak nawet się udaje, to się nie udaje. To jest podsumowanie twojego życiorysu, nie? Taki strzał i spojenie.
Ja po prostu wolę zachować wszystkie siły na kolejny mecz charytatywny. No ta...
Nie! Kurwa!
O!
To był najlepszy strzał dziś.
Ja bym to zaliczył jako punkt, powiem szczerze, bo to jest...
Ty, to było za 10 bramek. Strzelić z woleja sznytę? Pół.
Jeżeli to by wpadło w auto, centralnie wam mówię, to byłby taki gwóźdź, że już na maskę szło. Dam ci plus 10 punktów, jak trafisz jednak w tego Mercedesa, takiego gwoździa.
Nie, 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 to ja jak w bramkę to spoko, ale w tego Merala się nie opłaca. Ale taki fajny, gdy poszedł bardziej po koźle.
Nie, no za lekko.
O Jezu, a się dobrze? Dobrze się złożyłem, ale uderzyłem...
Też dobrze.
No właśnie nie.
Ale ciach, ale gówno.
To tam z dużego palca chyba.
Oj! Kurde bele. Dobra. O! Dobrze, dobrze, dobrze.
Jo.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Ogólnie zauważyłem, że macie taką tendencję, że jeżeli już bramkę strzelacie, to jest albo od słupka, albo jest taka soczysta. Albo...
Ale my nie strzelamy słabych bramek. My nie strzelamy jakichś taś-tasiów.
To mi się podoba.
Nie, czasami się zdarzy.
Chyba ty.
A, źle, znowu. Uj, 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 uj!
Ja psie. Nie, no takich nie możesz bronić.
Ale ci zabrał, no nie.
Ale ona jeszcze, wiesz, nie była do lotu, tylko taka, wiesz, tylko żeby sobie odstawno dostawnym pójść.
Myślałem, że w ciemno pójdziesz w stronę jakąś, wiesz?
Nie, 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 tu jest za dużo czasu. Lekko sobie wypuścił.
Jeszcze lżej se wypuść.
Bo to trzeba w bramkę, nie?
Znowu tak samo.
Duży palec, teraz już chyba doszedł z drugim.
A ja mam pomysł chyba.
Uj!
Spokojnie.
To książka Beckhama.
O Jezu.
Złożył się Beckham, ale strzelił jak Wiktor Graczyk.
Ale ja mam wrażenie, że ty o coś tam zahaczyłeś, bo to był taki dziwny dźwięk.
Nie, no to jest...
Ale ciągle idzie w tę samą stronę. O!
On tam nie chciał, on tam nie chciał.
Chłopie.
Tam nie chciał.
Ja oczywiście, że chciałem. Ja cały czas miałem w głowie dobra, chłopie, teraz widły.
On będzie śnił sobie dzisiaj o tej bramce. Proszę, żebym jeszcze tak raz w życiu kiedyś strzelił.
On trafił w widły, co nie? Ale naprawdę dobrze to huknął.
O, ale ci wziął teraz. A dobre to było, dobre, dobre. Dobre podanie. O nie, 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 nie.
Ostatni strzał w tym odcinku ma być zajebisty. Cristiano Ronaldo, Portsmouth, 2008 rok. On wtedy tak podszedł i był mur
A tu nie ma muru.
i strzelił troszeczkę gorzej niż w ten sposób.
To naprawdę ładny gol.
To był najgorszy strzał w tym odcinku. Tak mogę zakończyć swój udział dziś. Uhu!
Kurczę, miałem na rękach dołożyć drugą rękę.
Ja mówię, no jeden wolej musiał dzisiaj siąść, musiał.
Ale szanuję.
Gratuluję.
Dziękuję. Dzięki, dzięki Olaf, dzięki Olaf, dzięki. Fajnie, fajnie było.
Także, moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję pięknie. Dziękuję pięknie. Widzę grymas, zmęczenie i myślę, że to też było.
Na pewno, no i dobra, przepraszam, i kontuzję.
No to na pewno nie pomogło, ale trzeba zwrócić uwagę na to, że raz my strzelaliśmy z woleja, nie było jakiegoś podprowadzania piłki.
Jeden wpadł.
Jak to jeden, a mój to co?
I ten tutaj taki, co tak o tu.
Najlepszy był ten strzał, że prawie się udało Merola rozbić. To był mój ulubiony strzał z tych wszystkich.
Mam nadzieję, że ogólnie, że z kamery to chyba było widać, bo była nakierowana tutaj i to będzie takiego gwoździa widać, jak ona po prostu spada.
Taki moment, czy <laughs> na pewno uderzy Merola i czy zaraz alarm nie wyskoczy. To był mój ulubiony strzał.
Ja was muszę się zapytać, bo była jakaś taktyka, o której nie wiedziałem. I co to była za taktyka i czy się sprawdziła?
No, moja taktyka było, żeby znaleźć sposób, żeby a, nie rozwalić sobie nogi bardziej i dwa, dlatego początek miałem taki średni.
Okej.
No było takich parę strzałów, że faktycznie mi nie siadało, no bo jak nie ułożyłem z tej nogi właściwie, to był ten strach, że mi się przechyli na tą zewnętrzną stopę, a to boli ta kostka, ale jak siadło te proste podbicie tam raz na jakiś czas, to fajnie to leciało. No i wiedziałem, że podkręceniem to jest za daleko, żebym ja tutaj dokręcił, bo ty nawet jak to leciało w okienko, to i tak to broniłeś.
Lekkie były, to prawda.
Dlatego mówię, dobra, muszę walić z prostego podbicia. Wyszło tam ile, nie, z 10-11 bramek, więc jest git.
A ja strzeliłem woleja dzisiaj.
I to była taktyka?
No ja po prostu... Nie, bo ja dzisiaj bardzo mocno spamowałem tymi wolejami i myślę, że kurde, to jest
My spamowaliśmy wolejami, rozumiesz? I tyle, i aż dwa gole.
jedyny sposób.
Ja chciałem właśnie to powiedzieć, że za to ogólnie szanuję, bo się jako pierwsi podjęliście i też w takiej ilości.
My jesteśmy trendsetterami po prostu.
My nie strzelamy łatwych bramek, że my strzelamy w środek, albo czy jakiś taś wpadnie. Nie, nie. My strzelamy same piękne bramki.
Tak.
I z tego, co jeżeli dobrze podliczyliśmy, to najwyżej tutaj się poprawi, ale chyba 14. Ogólnie macie tutaj w sumie, także uważam. I to jeszcze właśnie idąc dalej tym, wolejami i takimi wysuniętymi, z tym wszystkim. Szanuję.
Świetnie, jakbyś tu wziął Roberto Carlosa, Mateusa, Ronaldo, Cristiano Ronaldo,
Oni by sobie nie poradzili na takich boiskach.
Jeszcze szczególnie na tym, jak wam tam 2 razy 3 skoczy.
Messiego, czy coś.
Nie ma opcji. My tutaj wycisnęliśmy, znaczy nie wiem, czy maksimum, ale tak myślę, że dobrze poszło.
No nie no, maksimum to się nie rozpędzaj.
<laughs>
Ja wam, moi drodzy, dziękuję pięknie. A mogę się zapytać, czy widzicie jeszcze jakąś parkę? Dobralibyście jakichś dwóch?
Ej, ja wiem, ale to będzie kontrowersyjne i nie wiem, czy się wydarzy, ale ja bym poddymił. Ja bym widział tutaj Pelka Damiana z Kamykiem.
Znaczy, no jest to do zrobienia.
Ja bym to obejrzał.
Także, moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Wpadajcie oczywiście do chłopaków na wszystkie sociale, a my widzimy się w kolejnym piłkarskim odcinku na tym kanale. Siema!